Chcę rozwiać teraz wątpliwości, bo wczoraj 7 chyba to było, znowu się nie przygotowałem. Dodałem film o życie, jak tam było, chyba chwasty i skracanie było. I patrz to pany, tu jak zdeptane, no to jest przez wjazd na pole, ale kurwa żyto to jak ściana było. No widać, no, chwaściory jakieś przeżyły. Dupowato to wygląda, trudno. Między 1,20 m a 1,5 metra ma żyto już. Się boję trochę. No i co mogę powiedzieć? No jesteśmy teraz w średnim miejscu. Zaraz pójdziemy na najlepsze żyto. O, na tym dołku też coś ostatnio w 71 odcinku biadoliłem. Jakie tam jest zboże. Zaraz podejdziemy. Już się tutaj... O, już są te jelonki tutaj się chowają, sarny. Aż strach będzie, jak insekty wystąpią jechać w takie zboże. Wolałbym uniknąć zbędnego kosztu oraz niszczenia. Kurde, że to było z 18 metrów, a 24 to już miód, to mniejsza szkodliwość. O, i wchodzimy. Ja jestem chłop 1,86 m i dosięga mi do brody. Nie pokażę swojej twarzy, bo jeszcze nie chcę. No fakt faktem ścieżka jest lekko udeptana. Dobra, niech dosięga mi do barku. Ja tutaj nie mam, nie skaczę tam, nie, do żadnego, bo tam odnośnie dwie osoby napisały. Ja tam nie przypieprzam się, ale no Emil mi wyciągnął to, znajomy. Pozdrawiam serdecznie. Pewnie zobaczysz, jak będziesz miał czas, jak wyciągnął. A tu już jest lekko gorsze i rzadsze. No i co, no ja nie mam się do czego przyczepić, no chyba do tego, że nie jest zwapnowane w tym miejscu, jest słabiej rozkrzywione są rośliny.
No jest niższe, no jest 20 cm niższe około. Dobra, no to co? Ojej, pod słońce. Dobra, idziemy teraz w najlepsze miejsce. Tu jest taki mokry dołek, to zawsze była koniczyna perska przez taty siana. I zobaczcie, no tutaj jest żyto zdechło. A tutaj gdzie troszkę było suszej, gdzie cierpiało. Trawa jest, trawa rośnie. Co roku jest ta sama <laughs> sytuacja tutaj niestety. Szybko przejdę, że to miało z 8 minut max. Jak wysokie nawożenie. Chcę przedstawić jak wysokie nawożenie oraz nie wiem czy silne stosowanie środków chemicznych. To jest chyba, no to jest normalne. Przeze mnie to debiut takie stosowanie chemii. No to jeszcze też jest taki dołek mokrzejszy, ale już teraz wchodzimy w łan najładniejszy. Żeby nie było. Tam od dęba żeśmy wchodzili. Na razie jedną pluskwę, jakaś tam mucha gruba, taka robacznica. Po tych deszczach jakby odbiło, kuźwa, będzie trzeba jakoś to desykować. Tak to wygląda. Piątego spadło 20 litrów przez noc. Dzisiaj spadło 10, czyli 8. Dobra, ten sobie pójdziemy. Ja niosę teraz telefon na wysokości mojej brody cały czas. Jakoś mi jest łatwiej mówić. No i nie to, że ja trzymam w siurasa telefon i idę. Tutaj no takie jest, takie ono jest wysokie. Dobra, pod słońce. Zaraz się pokażę. No to trochę gorsze jest. Teraz też pójdziemy w miejsce, gdzie o odchwaszczaniu. Coś tam biadoliłem, już nie pamiętam co, bo to w nocy robiłem, bo chciałem w końcu te trochę filmy trochę pchnąć. Panowie, 1,5 metra pal wystaje. Wszystko w temacie. Teraz no, jest 10 cm niżej żyto. 1,40 m, jakby nie patrzeć. 1,30 m, zależy które kłosy są wyżej.
Muszę teraz utrafić tą ścieżkę. Nie chcę przerywać. Dobra, to dojdziemy tam, gdzie biadoliłem. Będzie obraz na te najgorsze, na ten chłam, na tak zwanego banana. To jest taka mozaika była. Jest tam taka mozaika odnośnie żyta. Ło, dobra, tu trzeba teraz skręcić. Tu ścieżek napieprzyłem, ale ja wiem, w którym kiedy trzeba skręcić. Już się nauczyłem. Mam nadzieję, że na Odyńcu jakimś nie wyjadę. O pan. Uhuhu, lipa. Gęste tutaj. A ja w kroksach się wybrałem. Dobra, to jeszcze szybko tak powiem. O, uhuhu. Wyległo. Mhm. Może podniesie się. A, bo tu pewnie nakładka poszła. Tym nakładka opryskiwacza na tego. Albo nie dopryskałem. Ojej, już się obawiam, że to pizdnie wszystko na ziemię i chuj z tego będzie. Oprócz przechwałek z tego materiału. No to akurat jest też jeszcze jest rzadkie. A nie, teraz już gęste się zaczyna. No to jakaś franca leżała. Tam wywaliło się, bo inaczej dziki gniazda układają. Nie wygląda na gniazdo, tylko że normalnie się wyłożyło. Jasny gwint. Pany. O, tylko to słupa biedoliłem. Coś tam. I było jednak co skracać. <laughs> Dobra, jeszcze szybko tam. Rzut na taśmę. Standardowo tutaj nie mogę sobie nigdy z chwastami poradzić. Coś robię zawsze źle. Coś to zawsze źle. Pewnie trzeba się w końcu robić odchwaszczanie jesienne. A, to jest niższe. No. Średnia jest ok. Gorzej jak tylko to niższe nie wyłoży się.
Pardon. Gorzej jak się wyłoży, a zostanie tylko to najniższe, to wtedy tyle je wsiałem, że zbiorę. Szybko, bo jest 6 minut, będzie znowu 10. Ale nie chcę ciąć, specjalnie to robię. O cholera. No ten tak jakby się wyłożyło, to są te place takie, gdzie nic nie rośnie. Tam koło tych depczoków tam na miedzy. No tam jest tak jak tutaj, no. Metr 20, nie więcej. Troszkę rzadziej niż tutaj jest. A tutaj są fale Dunaju. Teren jest taki pyk, no i tutaj z góry tak delikatnie schodzi, a jest o tak jak fale na morzu. A kawałek, który nie był nigdy wapnowany. Tylko co ja tam rzuciłem mu trochę kiedyś. Dobra, w tę bańkę jeszcze idziemy. Jak nie mówiłem, to Priaxor był stosowany na zabieg T2. Mam jeszcze tytanit, siarczan magnezu. O, druga pluskwa. Trzeba znieść tę Francję. Ale tam gdzieś wspominałem. A tutaj zdeptane jest. Albo zaboronowane było za mocno. Zbita ziemia i karłowate. Pal 1,5 metra. No 30, no metr 20. Tam jest 10. Dobra, będzie trzeba kończyć, bo do 11 minut. Jeszcze 30 sekund. Ten pal lekko może być niżej, czyli no wychodzi metr 20, ale ładne, gęste. Także opłacało się, bynajmniej dla mnie, nawalić tyle tej chemii. Pozdrawiam i zachęcam, żeby każdy chociaż próbował na hektarze dać chemię, ale zobaczymy, co waga pokaże. Bo teraz to tylko ładnie wygląda, nic więcej. Brak pocieszenia finansowego, wręcz załamania i... Dobra, to na razie, cześć.